Dzień dobry, to ja Kowal. Wracam sobie właśnie ze Szkocji. Postanowiłem się podzielić e, pewną historią, która miała miejsce dzisiaj w nocy, jak zaczynałem pracę. Mianowicie, jadąc już do pracy, zaczęło bardzo mocno padać. Bliżej Liverpoolu padał deszcz, bliżej firmy padał już bardzo gęsty i, i bardzo mocno padał śnieg. Było na minusie, jakieś trzy, cztery, pięć stopni na minusie. Więc gdy wszedłem do biura, wziąłem kluczyki, dokumenty, to moje drugie pytanie brzmiało, czy jest płyn do spryskiwaczy zimowy? No bo wiadomo, no siedemset pięćdziesiąt kilometrów w obie strony, e, będzie mokro, jest na minusie, przyda się. Mimo że drogę znam, to się przyda. E, gościu w biurze mówi, pff, no sorry, ale się skończył. Mówię, kurde, no tam w ciężarówce pewnie coś jest, ale mówię, żeby starczyło, wolałbym dolać. W tym momencie, a zapomniałem powiedzieć, że w biurze stał jeszcze jeden kierowca, rdzenny Brytyjczyk, starszy gość, jak się później okazało dwadzieścia trzy lata stażu za kierownicą. Odwraca się i patrząc mi prosto w oczy mówi, dolej wody. Ja mówię, ty, no ale jak wody? Przecież jest minus pięć, woda nie da rady, zamarznie. A on dalej, patrząc mi prosto w oczy, mówi, to nalej gorącej, nie zamarznie. No. Pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, no mówię, zaraz wybuchnie śmiechem. Nie wybuchnął. Więc druga myśl, jaka przyszła mi do głowy, to sobie pomyślałem, że na sto pięćdziesiąt procent jest już zaszczepiony. I to właśnie musi tak działać. Wsiadłem i pojechałem. Dzięki niemu mam jeszcze cały termos kawy, bo była dzisiaj w nocy niepotrzebna. Bo co sobie przypomniałem o tej historii, to jakoś sen mnie nie morzył. Na razie. Miłego dnia i tygodnia.